Strony Hubo Minecraft. E, witam was w drugim moim odcinku. E, wiem o tym, że w tamtym odcinku była słaba jakość, no ale to nie moja wina. Po prostu wina nagrywarki, którą nagrywałem, oczywiście już ją odinstalowałem. No i co? Zapraszam już was do oglądania. Pamiętajcie o łapce w górę i subiczka z dzwoneczkiem, ale jak nie chcecie, to nie musicie zostawić suba, ale możecie zostawić lajka, napisać jakiś miły komentarz, co mam nagrywać jeszcze. No i jeszcze co, nagrywam z kolegą, yy, który ma na YouTubie rapy, będziecie mieli link w opisie, obczajcie sobie go. No i co, zaczynaj, możesz się odezwać.
Witam was serdecznie bardzo widzowie i pozdrawiam wszystkich. Zostawcie suba na kanale Hubo Boss Minecraft.
No, no i git. Okej, dobra, myślę, że zagramy.
Z ludźmi gramy na pewno, bo już za długo, za szybko się wczytałem.
Wiem.
Ej.
Widzowie, chcecie w ogóle e, jakieś odcinki, to jakie chcecie. E, nie wiem, na przykład też z głosem, ale na przykład, nie wiem, The Forest, Sons of the Forest, nie wiem, mm, powiedzmy jeszcze Stumble Guys, więcej albo coś.
Tutaj znowu ta sama mapa. G P.
No, nie wiem, różne będą do nagrywania.
Dobra, są ludzie, szybko przechodź. O kurwa, mnie wywaliło.
Mnie też, mnie też wywaliło.
Spaliłem się. Ja się spaliłem, nie no. Jak, ja, jak my tego nie przejdziemy, to ci będzie wstyd dosłownie. Ja wcześniej...
A i wpadajcie właśnie do Rapy jeszcze, bo on też fajne odcinki nagrywa. Więc możecie sobie obczaić.
Gdzie jesteś?
Oczywiście nie musicie, ale fajnie by było, jakbyście obczaili.
A gdzie jesteś teraz? W ogóle? Ja jestem teraz w tym labiryncie.
E, ja. Ja też.
Czasami to U F O trochę pomaga, czasami trochę nie.
No. To się to.
Ja idę do tego środkowego U F O. Bum! Bum! Gdzie jesteś? Bo jest na tym ostatniej przeszkodzie. Tej twojej ulubionej.
E, ja też jestem na niej.
No ja już jestem. I tu ma w ogóle typ tego skina.
To. Ło, to U F O mnie.
Yy...
To U F O mnie tak wysoko odbiło, jestem.
Szybko, szybko, szybko.
Ci, co mają chyba te mister Beasty nowe.
Właśnie nie wiem, jak się zdobyć, bo chyba trzeba zapłacić.
Nie wiem, ale... Oj. Oj.
No przechodzimy dalej.
No dokładnie. Tak, to były, byli mister Beasty tam. Te skiny.
Jeżeli, błagam, żeby na chwilę było wyżej.
Dawajcie.
Bum!
Bombardment.
Jeśli ja nie, nie coś, ja uciekam od tej wody, bo ja bardzo lubię elektrę.
Okej, dobra.
Ja to sobie robię emotki. Nie no, coś ty zrobił!
<laughs> No musiałem, musiałem. Jakieś w ogóle fajne skiny tu są.
Ja jestem bokserem, który jest cały złoty.
Ło.
Jest kolejny człowiek wpadł do lawy. Dobra, przytulmy się.
Nie.
Przytulmy się.
Dobra. Ja sobie pójdę tu.
Nie no! Gościu! Spaliłem się!
Widziałem.
Gościu mnie zepchnął.
A.
Ej, ten jeden gościu ma cheaty.
Czemu?
Ten Rex pod YouTube on normalnie po wodzie przeszedł, jak totalny Mojżesz, nie?
No dobra, no to zobaczymy, no. Jak ma cheaty, to niech ma. No i...
Nie no, moja ulubiona mapa, no!
Rush Hole.
Moja ulubiona.
Nie lubię tej widzowie mapy. Ona jest dosyć dziwna dla mnie.
Ja ją uwielbiam. Tylko błagam, wygraj to.
No i co? Pyk. O, o.
Ale sejwik. Sejwinio Bambininio była.
No. Ło.
Ale cię ścięło tak nagle. Tylko nie wejdę do tego portalu.
To może... Czemu?
Bo zginiesz.
Okej.
A czasem wygrasz i dostaniesz milion koronek, nie? Dostaniesz wszystkie skiny.
No, na pewno.
Większy mit.
Okej. Ci, co używają emotki mister Beasta.
Co to jest za... Ale dziwne, no ten płacze tu, nie? Ej, dobry rush hour się tu robi. Na bok musi za daleko. U mnie tak cię ścięło, nie? I spadasz już na dół.
O, o.
Dobra, wyjdź.
Ojej.
Ale się zsunął. Odbierz. Ponowne łączenie z grupą. Dobra, jestem w grupie. Zaczynać?
No, zaczynaj. Powiedz coś jeszcze.
No nie wiem, co mogę jeszcze dopowiedzieć. No, Hubo teraz miał strasznego. Strasznego pecha, no. Zsunął się jak totalny bębinio bambininio, ale no. I pamiętajcie, zawsze musicie mieć jakikolwiek kod twórcy wpisany.
Yy, nie słuchajcie go.
A jedyny kod w Polsce to jest kod Paweł. Lecimy po drugie miejsce. Na świecie. Bo ja Hiszpan też nas wyprzedzili.
Dobra, nie słuchajcie go, on jest po prostu...
Wy na, na tym nic nie tracicie, a twórcy gry tracą. Au.
Dobra.
Ała! Dostałem kulą baseballową.
Ja te, też dostałem od drugi raz.
Kręglową kulą. Ała! Nienawidzę tej mapy.
E, no ta mapa trochę...
Teraz młotem w łeb dostałem. No zostaw! Co na środku armaty, no co wy robicie, bambiki? Ja nie przejdę!
No i o, ja chyba też. Nie, dobra, ja przejdę. Jestem. No niestety jakiś odklejeniec nie przeszedł, widzowie.
No mnie boty blokowały, no!
Oj. Dobra. Jaka, kolej...
Boty mnie zblokowały.
Jaka kolejna mapka?
Oj.
O nie, floor flip.
Dobra, że odpadłem, bo nienawidzę tych map.
Nie, u... nie, oczywiście uwielbiam tą mapę, widzowie.
Nienawidzę tą mapę.
Nie. Dobra. Pyk, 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 pyk.
Ale ciśniesz normalnie jak flash.
No.
No z botami chyba powinnaś wygrać, nie?
A, to nie są boty.
Co? Idę się zabawiam. Skocz na młota!
A ja no nie będę skakiwał na motto.
Przełączenie.
Gdzie oni są? E, dobra.
Wejdź od razu, nie?
Mhm. Tańczymy sobie.
Zrób sto osiemdziesiąt.
Nie.
Dlaczego?
A po co?
Weź popisy przed ludźmi. No bo już boty biegną!
Dobra, pierwszy wbiłem.
No i się okazuje, że sam przyszedł do finału. Dobra, wszedł jakiś farmer.
Kolejny ktoś tam wbiegł.
I ta muzyka podwórna, nie?
Dobra.
Belk zdążył wlecieć.
Okej. Finał.
Super slide!
Oho.
Ja pamiętam, jak my zaczynaliśmy grać ten i ty miałeś tego pierwszego chyba legendarnego, to miałeś tego ducha, nie? Chyba.
Mhm. Tego ducha miałem.
I, i tak wygrywałeś, to tak tym, tymi tak straszyłeś, nie? No ścigasz się z jakimś niedźwiedziem.
Ło, nie!
Nie! Przegrałeś już.
Spokojnie, jeszcze dogonimy. O, o. Nie! <laughs> Dobra, jednak widzowie już nie dogonimy. O nie.
Coś tu zrobił, ale błąd głupi.
Choć może widzowie.
Nie. Nie robię. Już ludzie są przy wiatraku. No, wygra! Pielęgniarka wygra.
Widzowie, patrzcie. Nie!
Pielęgniarka wygrała! Zostaw mnie, bo mi telefon zaraz wybuchnie.
Pomocy, widzowie, jakaś babiczek wygrał, no.
Pambiczek. Nie znam żadnych pambików.
Okej, okay. Zapraszamy.
Wczytywanie. Siostra i C.
Dawaj, ready.
Czytuje mnie to!
Wyjdź, wejdź.
Wywaliło mnie. Bana dostałem. Ja nie wiem za co.
Bana dostałeś, niemożliwe.
Możliwe. Poczekaj, wbiję jeszcze raz.
Okej, dalej. Problemy techniczne, widzowie.
Problemy techniczne, bo kupuję Game Passa, tak.
Zaprosiłem.
Let's go!
Dawaj, ready. O Jezu. Mój kolega agresywny jest.
Wbiję mnie słoniem. Dajcie blog. Ej, co była tam za mapa jakaś jeszcze nowa, jakaś tam dziwna była.
Dobra, dawajcie.
Ej, tam była jakaś dziwna mapa.
Widzowie, jeśli uważacie, że ja z moim kolegą, ja, ja oczywiście z moim kolegą, jeżeli teraz wygramy, ktoś z nas, to musicie zostawić lajka.
Musicie subskrybować, to oczywiście to możecie robić.
Albo subiczka.
To jest najlepsze, że mi jeszcze mapę wczytuje, nie? A ty już grasz.
<laughs> Ale lagi, ścinki są.
No ścinki ogromne, jak mi jeszcze mapy nawet nie... O kurde, super slajd. Nie, to... Nie.
Czemu ktoś jest jakąś piłką?
To jest nowa emotka, ja mam dwa tysiące pingu.
Hmm.
Mój, mój ping.
O, widzowie, mnie wcięło pod mapę.
A ja mam ping mój. Masz mój ping?
Ej, widzowie, mam takie lagi, ja mam trzydzieści pingu.
Zostawcie, zostawcie lajka dla zasięgu, bo ja mam dwa tysiące
Widzowie, co tu się dzieje?
sto siedemdziesiąt siedem.
Ja biegnę i mnie cofa.
Nie wiem, ja mam takie lagi, że chyba dzisiaj skończymy już ten odcinek i po prostu...
No to G G, widzowie. Patrzcie, wbije? Jako piętnasty.
O nie, widzowie, mój kolega odpadł, bo ma takie lagi.
siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden pingu mam, rozumiecie to? Nie, mnie wywaliło z całej Stumble Guysów, nie?
Ach. Kolega ma zbyt mocne lagi, dobra. Próbujemy. Ktoś jest tą właśnie piłką.
No to piłka, ona, wiesz co ona robi? Że ona jest szybsza od graczy, nie?
No, już zdążyłem zauważyć.
W pasie nawet do kupienia ona jest.
Dobra. No właśnie widać, że jest szybsza, bo o, o wiele dalej już jest gościu.
Uuu, Super Witch to coś, nie?
A to tak w sumie to nie ma trochę sensu, bo teraz nie mamy szans wygrać, jakby nie patrzeć. Właśnie w takich konkurencjach.
No jedynie to ty możesz coś zrobić jeszcze. To my na pewno już chyba nie widzowie nie zostawią już chyba szybko.
Dobra. Jesteśmy jako drudzy. Dobra, czekamy sobie.
Na co czekasz?
No, aż ludzie wbiją po prostu. Dobra. O, Lavaland.
Lawę. Ja jestem takim lawą.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, kto wygra Lavalanda. Mam nadzieję, że ja, widzowie, więc pamiętajcie naszą umowę. Jeżeli ja wygram, zostawiacie lajka.
Dajecie mu unsuba.
Lajka, lajka.
Nie może mieć przekonania subskrypcja. Musimy go widzowie razem klepnąć.
Dobra. O, o, widzowie. Stawka jest zbyt dobra, żeby przegrać.
Jeżeli widzowie, jeżeli Hubo przegra, dajecie mu... Jedna osoba ma mu dać unbana, a jeżeli wygra, to zostawiacie mu y, subskrypcję na dwóch kontach.
Nie, takiej, takich nie ma. O, o.
Oczywiście żartowałem z tym, co powiedziałem!
Dobra, widzowie. No to, to już w tym odcinku by było na tyle. No i co? Jeszcze odbierzemy sobie tylko pasa. Okej. I aha, teraz takie to jest.
Tak się takie coś jest, dobra.
Dobra, widzowie, no to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!